Co byś zrobił, gdybyś ujrzał Meduzę? Dowiedz się teraz. Meduza, jedna z najtragiczniejszych postaci greckiej mitologii. Nie zawsze była potworem. Kiedyś była piękną kapłanką Ateny. Klątwa Ateny, zemsta za złamany zakaz, dramatyczna historia. Jej włosy z węży, symbol gniewu i boskiej kary. Perseusz? Bohater czy tylko wykonawca boskiej woli? Lustro tarczy. Jedyna broń przeciwko spojrzeniu Meduzy. Jej krew? Magiczna moc, uzdrowienie lub trucizna. Czy Meduza była ofiarą patriarchalnej mitologii? Jak myślisz, kto był prawdziwym winowajcą w tej tragedii? Dziś Meduza symbolizuje siłę i ochronę w wielu kulturach. Jej głowa zdobiła tarczę Ateny. Triumf czy ironia? Mit Meduzy to więcej niż historia. To lekcja moralna. Wyobraź sobie Meduzę jako influencerkę.